Z Synem Twoim nas pojednaj, do Syna Twego po polskich drogach nas prowadź. Tego sobie i Wam z całego serca życzę i o to wspólnie wraz z Wami się modlę.
15 sierpnia parafia katedralna w Pelplinie przeżywa swój odpust parafialny. Od kilku lat jest to także dzień patrona miasta świętego Bernarda z Clairvaux. Święty Bernard urodził się w 1090 roku w arystokratycznej rodzinie francuskiej na zamku koło Dijon. W wieku 22 lat wstąpił do klasztoru cysterskiego w Citeaux. 3 lata później przyjął święcenia kapłańskie. Wówczas to założył klasztor w Clairvaux i został jego pierwszym opatem. Za jego życia nastąpił wielki rozkwit zakonu i rozprzestrzenienie się klasztorów cysterskich w całej Europie, na co zapewne wpływ miały jego wiedza filozoficzna, pochodzenie i umiejętności oratoryjskie. Święty Bernard nazywany jest miodopłynnym lub miodoustnym, a to za sprawą pięknego języka, którym wygłaszał kazania, jak to wygłoszone we Francji, którego efektem był wielki entuzjazm organizacji drugiej wyprawy krzyżowej na prośbę papieża Eugeniusza II w 1146 roku. Bernard jest patronem cystersów, Burgundii, Ligurii, Genui, Gibraltaru, Pelplina, a także pszczelarzy. Wzywa się go także jako opiekuna podczas klęsk żywiołowych, sztormów oraz w godzinie śmierci.
Pozdrowienia serdeczne z Dnia Patrona Miasta Świętego Bernarda.
Założycielki i obecnej dyrygentki chóru pani Beaty Borowicz.
Wspaniała impreza, wspaniała atmosfera, mnóstwo atrakcji dla naszych mieszkańców i dla gości, którzy odwiedzają Pelplin. Coś dla ciała, coś dla ducha. Konkursy, cenne nagrody fundowane przez Pomorską Izbę Rolniczą.
Bardzo się cieszymy, że jesteście.
Kto ma czas, niech przybierza do Pelplina.
Chór Wydziału Zarządzania można usłyszeć w bardzo i to bardzo różnorodnym repertuarze klasycznym, rozrywkowym, kabaretowym.
Warto, jest tu dzisiaj smacznie, a przede wszystkim dopisuje nam pogoda. Serdeczne pozdrowienia z Pelplina, do którego warto przyjeżdżać nie tylko 15 sierpnia.
Kazimierz Smoliński, poseł ziemi pomorskiej, ziemi pelplińskiej.
Cieszę się, że jestem na święcie Najświętszej Marii Panny, ale również świętego Bernarda, który jest patronem miasta, który przywitał nas dzisiaj piękną pogodą. Gratuluję organizatorom, gratuluję parafii wspaniałych uroczystości. Myślę, że wszyscy się tu dobrze bawią. Przed chwilą pan burmistrz mówił, że mamy się czuć jak u siebie w domu. Ja w Pelplinie czuję się jak u siebie, więc dziękuję za to, że tu jestem, że zawsze spotykam się z dobrym przyjęciem. Życzę wszystkim dobrej zabawy i do kolejnego roku.
Dzień dobry Państwu, Józef Sarnowski, członek zarządu województwa pomorskiego. Cieszę się, że mogę parę słów tutaj powiedzieć, bo dzisiaj przeżyłem piękną uroczystość i powiem szczerze, że nazywam to 3 w jednym, a może 4 w jednym, bo i nie jest to reklama, jest to prawdziwa prawda i taką uroczystość warto przeżyć. Powiem, że przerwałem urlop, żeby przyjechać do Państwa i być na tej uroczystości. Natomiast sama homilia poświęcona Matki Boskiej Zielnej, ja jestem 50 kilka lat już rolnikiem, ona zawsze o nas dba i o mnie również, więc chciałem jej podziękować. No, ale powinienem może inną drogą, ale to jest dla mnie ważne. Natomiast jeszcze dwie, trzy inne uroczystości przy tej okazji. To jest 102. rocznica cudu nad Wisłą. To jest związana rocznica z Wojskiem Polskim, święto munduru Wojska Polskiego, no i świętego Bernarda. Wszystkiego dobrego dla Pelplina. Wszystkiego dobrego.
Szanowni Państwo, szczęść Boże, jesteśmy we wspaniałym, pięknym miejscu nieopodal Katedry Pelplińskiej. Dzisiaj uroczystości dni chyba Pelplin, święto miodów, odpust Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Przepiękna impreza, przepiękna pogoda, przepiękni ludzie, zawsze otwarci, gościnni, typowo polskie takie cechy gościnności, serdeczności. Co mogę powiedzieć? Po prostu Pelplin jest wspaniały i co roku jestem w Pelplinie i jestem zawsze zauroczony przepięknym miejscem.
Reprezentuję pasiekę Szwałek. Wspólnie z synem prowadzimy gospodarstwo pszczelarskie. Mamy w tej chwili ponad 300 rodzin pszczelich. Z tych rodzin uzyskujemy miody rzepakowy, wielokwiatowy, lipowy, akacjowy, spadziowy. Są to miody mniszkowe. Są to miody, każdy miód ma swoje preferencje, swoje przeznaczenie. Na przykład miód rzepakowy na serce, wielokwiat ogólnego stosowania wzmacniający, lipa bardziej przeziębienia, kaszle, drogi oddechowe. Miód z kolei mniszkowy to polecany jest na wątrobę, trzustkę. Natomiast miód gryczany, drogi oddechowe, serce i również kości, rutyna.
Jest w nim zawarta, także te miody są bardzo dobre i zdrowe.
Raz, raz, raz.
Witam serdecznie, Małgorzata Pałuch, pszczołowisko z Kulic.
Słuchaj, słuchaj, jak się błagamy. Dobrze.
Od niedawna wraz z rodziną mamy takie małe gospodarstwo pasieczne, a cała przygoda zaczęła się od ekologii, od doniesień naukowców o tym, że giną zapylacze, owady zapylające.
Raz, dwa, jeden, dwa, trzy. Teraz będzie raz, jeden, dwa, trzy. Teraz powinno być lepiej. Drodzy Państwo, jak Państwo widzicie,
I zaczęliśmy się tym bardzo interesować. Stąd założyliśmy właśnie takie miejsce, znaleźliśmy swoje na ziemi, w Kulicach, blisko lasu, gdzie dbamy nie tylko o pszczoły miodne, ale szczególnie o te dzikie samotnice, trzmiele, murarki, lepiarki.
mamy kłopot z folią, z prądem, ale mam nadzieję, że chwileczkę się to wszystko poprawi. Więc, proszę Państwa, po przyjściu delegacji z kościoła nastąpi powitanie, potem koncert muzyki gospel.
Mamy specjalne hotele dla zapylaczy.
Będziemy mieli przyjemność gościć na scenie chór Non Serio.
Jeden z takich tutaj malutkich przywiozłam, żeby pokazać. Każdy jest w stanie zrobić taki ulik, taki hotel, w którym te dzikie samotnice, o które nikt nie dba, mogą zamieszkać, a dzięki nim, i to właśnie chcemy dzisiaj Państwu pokazać, mamy dobrodziejstwo owoców i warzyw.
O godzinie 12:15 zapraszamy na występ zespołu Hotline. O 13:15 oraz w przerwach, kiedy będzie chwila wolna, drodzy Państwo, zapraszamy na pokazy i konkursy, który przeprowadzi Michał.
Jeśli nie zadbamy o świat owadów zapylających, zostaną nam tylko zboża
Tutaj konferencja z Pomorskiej Izby Rolniczej. On Wam to wszystko powie, co nas czeka, kto temu przewodzi i tak dalej.
i suchy chleb, bo tak naprawdę one nie potrzebują zapylania, a to wszystko, co lubimy najbardziej, i lody truskawkowe, i malinowe, i sorbety najróżniejsze, mamy dzięki zapylaniu.
Jeszcze dodam, że po występie chóru Non Serio nastąpi wręczenie nagród tym, którzy brali
I to jest jakby najważniejsza, najwspanialsza działalność owadów zapylających.
udział w konkursie rysunkowym.
Dlatego chcemy wszystkich gorąco zachęcić do zainteresowania się tematem i dbania o ekologię.
Drodzy Państwo, o 14:00 występ zespołu Hotline.
Aby zadbać o owady zapylające, wystarczy nasza uważność i troska.
Bartka Wrony razem z zespołem. Halo Michał, halo Michał, oddaję mikrofon.
Zamiast kupować pelargonię na balkon, wystarczy, że wysiejemy zioła.
Dzięki Miesiu, halo, halo, tu studio. Dzień dobry, dzień dobry, Pomorska Izba Rolnicza. Bardzo serdecznie witam, moi drodzy kochani.
Prosta czynność. Zioła, krzewy, drzewa, które kwitną, które są dla nich pokarmem, bo obecnie w sierpniu z pokarmem dla nich jest bardzo słabo.
W tym miejscu, w którym tu znajdujemy się, jak widzicie Państwo, przepiękni, wspaniali, przystojni mężczyźni, którzy właśnie tutaj chcieliby małą zajawkę muzyczną kaszubską zaprezentować na Kociewiu, bo Kociewie i Kaszuby to ostatnimi czasy bardzo zaprzyjaźnione dwa ludy i ten właśnie akcent kaszubski tu na Kociewiu jest niezwykle pożądany i tak też właśnie za chwileczkę będzie, ale zanim nasi wspaniali przyjaciele zagrają, a potem wspaniały, cudowny chór Non Serio, na który wszyscy czekamy.
Nie przycinamy traw na 3 centymetry zamiast tuj. Możemy przecież mieć otwartą przestrzeń. Nie musimy się odgradzać tak mocno od sąsiadów. Kosić wystarczy 2 razy w sezonie. Dajmy szansę, żeby urosły te kwiaty, zakwitły. Będzie pokarm. Używamy nawozów naturalnych. Niestety to właśnie środki ochrony roślin spowodowały wyginięcie większości bardzo cennych owadów, które powodują, że plonów jest znacznie więcej.
Kilka informacji, kochani, tutaj jest przy Pomorskiej Izbie Rolniczej taka urna i dzisiaj składamy tutaj kupony do urny, ponieważ za kilka godzin, może 3 godziny, będziemy losować główną nagrodę, bardzo piękną nagrodę, bo dzisiaj jest Pomorski Piknik Warzywno-Owocowy.
Możemy zbudować, skonstruować ze starych cegieł, ze starych drewienek proste hoteliki dla zapylaczy, no i pozostawić miejsce właśnie takie półdzikie, czyli niewykoszone, niekopane, gdzieś, gdzie te owady będą mogły się zagnieździć w ziemi.
Tutaj promujemy polskie warzywa i owoce i dlatego też nagrodą główną będzie sprzęt warzywno-owocowy. Tutaj na razie nie mówimy jaki, ale bardzo, bardzo drogocenny, proszę Państwa, ufundowany przez Pomorską Izbę Rolniczą.
Czasami nie trzeba wiele, a na pewno przysłużymy się naszej przyrodzie. Prezentujemy na naszym dzisiaj stoisku również pyłek pszczeli.
Jest nim pan Jarosław Jelinek, którego Pozdrawiam, witam.
Każdy z nich ma inny kolor.
Jest tutaj gdzieś.
Ten na przykład był zbierany w maju, kiedy kwitły mniszki, rzepak, klony, a tu już widzimy inny kolor i jest to facelia, ale również ten jaśniutki to chabry.
I drodzy Państwo, tak jest. Poszedł jeszcze sprawdzić, czy wybierzycy fruwają ryby żywe, czy już śnięte.
Każdy z tych kwiatów, jak to w przyrodzie, ma właściwości lecznicze, więc mamy tutaj bardzo pożywny posiłek.
Panie dyrektorze, zapraszamy tutaj do nas. Może pan powie coś do uczestników, do mikrofonu. Proszę bardzo.
W zasadzie to lekarstwo, można powiedzieć, to się nazywa superfood, czyli jest tam zgromadzone bardzo łatwo przyswajalne żelazo, a przecież mamy dużo trudności, kobiety nie tylko, z przyswajaniem żelaza i witaminy z grupy B.
O, jeszcze jest ważna persona, ale to za chwileczkę od pana Jarosława się dowiemy. Dzień dobry, serdecznie Państwa witam. Cieszymy się, że znowu jesteśmy w tym wspaniałym miejscu. Szanowni Państwo, jest przy mnie pan Karol Przygocki, członek zarządu Pomorskiej Izby Rolniczej, którego kilka słów teraz proszę.
I nie jest to moja opinia, to jest opinia naukowców, że taki pyłek, czy dla kobiet, które starają się o potomstwo, czy w okresie rekonwalescencji, czy po operacjach, czy mężczyźni w takim średnim wieku powinni się wspomagać właśnie pyłkiem pszczelim.
Dziękuję bardzo. Państwa się Zapraszamy wszystkich do udziału. Już wstępne słowa były, proszę do wypełniać przepony. Prosimy też na degustację.
Jest to super lekarstwo.
No i korzystajmy z pięknej pogody w Pelplinie specjalnie zamówiono na dzisiejszy dzień.
Jeden ul, było takie powiedzenie w Niemczech, może zastąpić 10 lekarzy, więc czemu nie korzystać?
Oddaję głos.
Drodzy Państwo, taka jedna kuleczka pyłku powstaje, kiedy pszczoła odwiedzi 500 kwiatów. Jest to naprawdę żmudna i trudna praca, a dla nas zdrowie.
Przygotowaliśmy dla Was szereg atrakcji. Mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie, coś dla ducha, coś dla ciała. Cieszę się niezmiernie, że odwiedzili nas nasi goście. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że w Pelplinie będziecie się czuć dobrze, że Pelplin będzie zawsze obecny w Waszym sercu, nie tylko dzisiaj, ale w każdym dniu Waszej pracy samorządowej, rządowej. Tego sobie życzę i naszym mieszkańcom. Jeszcze raz dziękuję za przybycie i czujcie się zawsze w Pelplinie jak u siebie. Jesteście zawsze tutaj mile widziani.
Drodzy Państwo, kiedy przeglądamy kartę historii, tak było zawsze. Przybywali z różnych stron wyjątkowe osoby, aby pokłonić się w Bazylice Katedralnej, a potem były takie miejsca jak to. My to po prostu chcemy kontynuować i dla ciała, i dla ducha. Całym sercem podpisuję się pod tym, co powiedział pan burmistrz. Czujcie się Państwo w Pelplinie bardzo dobrze. Katedra otwarta, ogrody piękne otwarte. To miejsce jest pełne gościnności, a więc wykorzystajmy każdą chwilę. Szczęść Boże na cały dzień.
Radio Głos. Uskrzydla duszę.